Hej, witam was bardzo serdecznie. Legend of Keepers. Gramy sobie dalej, wiadomo. No tu mamy poszukiwaczy i weteranów. I sobie siedzą w garnizonie. Poszukiwaczy. Tu raczej nie będziemy się szarpać na weteranów. Troszkę się cykam, że możemy dostać wieby. Ale powinno być ok tutaj na samych poszukiwaczach. O, jest typiara od leczenia. Niedobrze. Sobie barbarzyńcę kapłan. No, sukub do środeczka. Naprzód damy ciebie, na tył damy Yetiego. Wydaje mi się, że to będzie najbardziej efektywne ustawienie. Tutaj. Tak, tam mamy nasz czar i kolejne potwory. No co, trująca chmura? Niech wejdzie trująca chmura. Teraz znowu ustawić meczków. Ty na przodzie się spiszesz świetnie, na tył natura, no to możemy zagrać ciebie. I jak tam z ogniem stoicie, no macie troszeczkę odporności, ale Sukub będzie mógł bić po trzech, więc damy Sukuba zamiast tego żywiołaka. I tu bym dał przeklęty pryzmat. Myślę, że możemy dostać wyjeby, ale powinno być ok. Zobaczymy, no ono z tym leczeniem tu mega przeszkadza. Dawaj tak, wbij sporo obrażeń, spowolnienie. Tu uderzysz w żywiołaka, dobijesz go? Nie, dobra, on się jeszcze ruszy. Git. Dawaj, tak wbijaj. Wrzucim jeszcze spowolnienia. Dobra, no Yeti żywiołak niestety padli. No Sukub jeszcze coś się zaatakuje. No na wylecz pewnie tego barbarzyńcy, no kto by się spodziewał. Ale będzie opcja może na zabicie tej tutaj na drugiej pozycji. Dawaj ten chruśniaczek. Ona ma mało HP. Jest opcja, że może uda się ją zabić. Jeżeli Sukub zaatakuje jeszcze raz, to będzie git. Możesz tak, możesz po wszystkich uderzyć, to wow. I tak możemy się pozbyć tej typiary, super. To mi się mega podoba. Dobra, może ich zatrzymamy nawet tutaj na tych potworach.
No, zatrzymamy ich. Dawaj tak, krwawienie, on padnie? On padnie. Nawet żywiołak mi powinien przetrwać? Powinien przetrwać. Git. Wyszło spoko. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Dobra, kolejna puszka Pandory, no może niekoniecznie. Chruśniak mógł ulepszyć. Po 10 pancerza. Chruśniak będzie bić 11 więcej i nałoży 4 efekty zamiast 3. No a 10 pancerza jest całkiem fajne też. Dobra, skuszę się na damage. Skuszę się bardziej na damage. Mimo wszystko wolę, żeby oni w ogóle nie wchodzili do tej komnaty. Tak, jakby tu zagrać. Damy dzikoluda i tu damy też harpy chyba. Tak, powinno być w miarę ok. Inżyniera, ćwiczenia, zdarzenia. Inżynier. Tam jest dopiero alchemik. Zdarzenie weźmy. Remanent. Kartę oczywiście, że bierzemy. Nie ma innej opcji. Weźmy terapeutę. Samo. Alchemik. No, przeróbmy sobie tak z 3 razy. No, jest ok, dobra, jest w miarę porówno. Jest trener. Tu mi nikt jeszcze nie wraca. Mogę harpy tylko ulepszyć. A sukuba jeszcze mogę. Przepraszam, pardon. Sukuba by było spoko, ale harpę z tą pasywą też się wydaje całkiem ciekawa, szczególnie w połączeniu z żywiołakiem. Ja bym wbił w harpę i spróbował nią zagrać. Są razem? Nie, nie, oni nie są razem. A chciałbym, żeby byli razem, więc zamienimy może tak. To spróbujmy. Co, poszukiwacze czy weterani? No spróbujmy weteranów. No najwyżej przegramy. Ale jak wygramy, będą lepsze nagrody. Więc czemu by nie? Dajmy temu szansę. Dobra, co tu mamy za ziomeczków? Nie ma żadnego healera. To jest spoko. Ale biją... Nie, nie biją wszystkich pozycji. Więc tak, naprzód jest lód, naprzód są naturalne. To niedobrze. To Yeti. Na tył jest od ognia. Na tył wejdziesz ty. I tak. No sukub raczej tak średnio bym powiedział. Dzikoluda damy sobie do środka. Tu zarzucimy chmurę. Tu wchodzi nasz czar, więc chruśniak będzie zapewne. <clears throat> Naprzód od lodu i na naturalne. No nie wiem, no ty masz fajne odporności, ale ty masz z kolei mało zdrowia.
A ty się ruszysz jako pierwsza w sumie. Dobra, zaryzykujmy. Dajmy tu harpię. Na tył jest od ognia. To wrzućmy tam sukuba i wrzućmy tu żywiołaka. Też nie wiem, czy nie chcę zamienić tego sukuba. Dobra, spróbujmy tak. Oni mają dosyć niski ten pancerz. Więc może to będzie lepsza opcja. Dajmy przeklęty pryzmat. Czy może ten lodowy posąg? Więc da mi więcej w sumie. Chyba mniej więcej tyle samo. Dajmy pryzmat. No, tak to boli. Czy Yeti to przeżyje? Powinien przeżyć. A na wszystkich podpalenia, albo na tym to daj na wszystkich. No dobra, nieważne, zapomniałem, że ma trucizna. Nie wiem, spróbuj go ogłuszyć. Nie weszło niestety. No tam uderzysz sporo. Dobra, no ty możesz jeszcze jedno podpalenie zarzucić, coś tam zawsze mi zdejmiesz. Dzikolud niestety leży, no i żywiołak leży. Niedobrze. No ten ma połowę życia po środku. Skawica nie, no chruśniaczek zrobi więcej. No przyspieszenia nikomu nie nałożysz. Myślę, że po prostu uderzysz w tego, nałożysz mu podatność na wiatr. Leczenie przy okazji. No dawaj tak. Dawaj tak, to dwóch uderzysz. Może szkieletowi naszemu uda się ich zdjąć. Dobra, harpia na pewno tego załatwi, to jest git. Ty żywiołak leży, ale ty zdejmiesz tego ziomeczka. I nawet się jeszcze ruszysz, no to dawaj jej jakieś krwawionko, coś tam je zdejmiesz zawsze. Dobra, wyszło ok. Ona nam dojdzie do czarownicy, ale to zajmiemy się nią. Na hita, dokładnie. Tak jak przypuszczałem. I możemy znowu leczyć sobie czar jakiś. No, chruśniak za 51, spoko. Potężna błyskawica, no nie, no chruśniak, no z tego cały czas korzystam, to ulepszajmy sobie to. Da nam to chyba najwięcej profitów. I wrócił sobie satyr. Gdzie ja nakładam najwięcej kar? Tak naprawdę tylko podpalenie. Ewentualnie ogłuszenie. Zmęczenie, no to bije w morale. Dobra, to dajmy tak. Dajmy go tam. Czy nie? Czekaj, tu mogę nałożyć krwawienie, tu mogę nałożyć zmęczenie. Podatność na wiatr. Podatność na wiatr, wrażliwość, to nie, to zostań tam. No mam mało golda, to mi się tylko nie podoba. Zdarzenie? Nie sprzedam ci tego, bo to jest zbyt fajne.
I wejdźmy do sanktuarium. Rzucić klątwę na ludzi. 3 razy trucizna to będzie 15, 25, 30 obrażeń. To niekoniecznie, ale te odporności zmniejszone. To się przyda. Alchemik? Nie, no mamy mało i tego, i tego. Możemy, a moglibyśmy leczyć. Aha, bo będą mieli dostępni. No to szampańsko. To szampańsko, że satyr dopiero mi wrócił. Zdarzenie. Aha, mogę ci oferować go za 550 sztuk złota. No nie, bo ja potrzebuję te potwory.
Stronger heroes are coming from.
No nie, nie podobają mi się ci silniejsi bohaterowie. Nie teraz. Dobra, weźmy tutaj tych weteranów. Ty wracasz, to wbijaj tu. No nic, no, bijemy. Bijemy tym, co mamy. Spoko. Dobra, ty mi przemieszasz potwory na pewno. Tak, jako pierwszą pułapkę, no co, no lodowy. No oni mają na minusie. Będą mieć żywiołaka lodu, więc dajmy tego. Tak, on mi przemierza, dobra. Żywiołaka na pewno nie chcę z tyłu, chciałbym go bardziej z przodu. Sukuba nie będę grać, zagram tego, więc cię nie chcę z przodu, cię powiedzmy, że nie chcę w środku. Powinno być tak ok. Aha, tam był lodowy podmuch. Pryzmat czy trująca chmura? Dajmy pryzmat. Wejdzie jeszcze chruśniak. I tak. Tu już mi nie będzie przemieszczał stworów. Naprzód lód i fizyczny. Dobra, to dajmy ciebie. Masz obszarowe od ognia, to życie. A jak z wiatrem stoicie? No macie niską odporność, więc zagrałbym żywiołaka. Na odwrót. Tu żywiołaka, tu harpie. Spróbujmy. Harpia rzuci jakieś jedno przyspieszenie. Czemu nie? Przyspieszenie fizyczne i trucizna, naturalna podatność na naturę i spowolnienie. Podatność na naturę mi się nie przyda, to więcej damage'a po prostu mi wbijemy. Spowolnienie też beka, bo byłoby chyba na jedną turę tutaj. Dobra, no przemieszam mi w miarę okej. To dawaj tak. Ty obszarowy od ognia.
Dobra, żywiołak sobie żyje. To mi się podoba. No, on zdjął te kary niestety. Ogłuszenie jeszcze weszło, no to nie fajnie. Dobra, uderz po prostu za więcej. Dobra. Kierunek. No i tyle z tych potworów. No, dwóch ziomków jest prawie na pół życia. Więc poszło spoko. Chruśniak, 66 obrażeń, no... Sztos. Cóż mogę powiedzieć? Daj nam przyspieszenie. Dokładnie. No daj tak. I czy on zginie? On nie zginie, zostanie mu 3 HP. Czego? Dobra, ale ty dwóch się pozbędziesz, to rób to. No i został ten ziomeczek. No ma na minusie naturę teraz. Czy jest sens leczyć się? Jeszcze nie. Po prostu zadaj więcej obrażeń. 77. Mogę go zabić albo się wyleczyć. Ile się wyleczy? No niedużo, po prostu go zabiję. Lepsze rozwiązanie, tak sądzę. Fabryczna niespodzianka, spoko. Nie wiem, ile mam stworzeń. To jest złe, że nie można sobie podejrzeć tutaj garnizonu. Wezmę złoto. No, motywacja spadła, no i zostały mi 3 potwory. I nie ma żadnego handlarza. To niedobrze. Zdarzenia. Za pół ceny, spoko. Trener. Rzuć mi tego sukuba na drugi. Rzuć mi tego na trzeci. Ktoś mi wróci. O nie. Dobra, no mi zmniejszy pułap, nie mogę używać przez 5 dni. To mu wybaczymy. Będziemy miłosierni. No jest lipa. Jest lipa, bo przegrywamy raczej. Nie wiem, co by się tu musiało zadziać. Jesteśmy poszukiwaczy w ruinach, czy... No w ruinach, no powiedzmy, że w ruinach. Weźmy tak. Jest totalna szambo. To jest koniec. Też zwiększono 30 punktów, ma 100% pancerza i ja... Sporo. No nie wiem, daj mi trującą chmurę. Z tyłu, przód, przód. Zagrajmy tak. Pusta komnata, w ogóle beka, pryzmat. No wątpię, że nasza czarownica się wybroni z tego. Nasze potwory też za dużo tu nie zrobią.
Coś tam zadadzą, ale to nie będzie zbyt wiele. No, żywiołak się nawet nie ruszył. Jakby tu jeszcze raz sukuby może się ruszyły, ten ziomek by sobie padł. To było mega spoko. Dobra, dawaj ten chruśniak. No, dawaj tak. On nic nie dostanie, no ma 100% ochrony. On niestety żyje. Ma 19 punktów. Powinniśmy go zabić tym obszarowym. Tam. Tylko że on sporo nas będzie bić i to jest lipa. Bo my mu za dużo nie bijemy. No koniec. No co zrobić? Zwalniamy cię. Jest jeden, dwa poziomy w górę. No to się przyda, nie ukrywam. Dwa punkty wyżej. Dobra, następnego rana zaczniemy sobie już w następnym odcinku. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Na razie.